Kochani, witam Was bardzo serdecznie.
Witamy.
Cześć.
Jesteśmy po kolejnym odcinku Tańca z Gwiazdami. Wydaje się, że bardzo emocjonujący odcinek. No właśnie, jak przeżyliście dzisiejszy ciężki, ludowy odcinek Tańca z Gwiazdami?
Marysia, opowiadaj.
Sam Mazur był w ogóle dla mnie bardzo trudnym tańcem do nauczenia się. Ja po pierwszym treningu wyszłam z sali ze łzami w oczach, po prostu nie byłam w stanie.
Były łzy, tak.
No tak, Trener patrzył.
Potwierdzam. Sam trenowałem przez chwilę, wiesz? Andrzej sam mnie uczył. Czekaliśmy na Marysię, jak wróci z toalety i <laughs> wytrzy sobie łzy.
<laughs> Naprawdę tak było, ale już potem było troszeczkę łatwiej, już musiałam się po prostu z tym przespać na spokojnie. Ale też dla nas wzruszający był pierwszy taniec. Mieliśmy też potknięcia, które sprawiły, że na koniec, jak już do Jacka się przytuliłam, miało być bardzo emocjonalnie, ale wyszło naturalnie przez to, że bałam się, że faktycznie mogło być coś widoczne i nam nie wyszło tak, jak powinno było być. Już czułam znowu, że łzy mi napływają, myślę, nie płacz tylko, bo jeszcze drugi wesoły taniec Mazur, więc nie możesz rozmazać sobie makijażu. Ale cieszymy się, że przeszliśmy dalej, doceniamy, pracujemy dalej i oby jak najdłużej być tutaj.
Tak jest.
A spodziewaliście się w ogóle, jak dzisiejszy odcinek się potoczy? Mówię przede wszystkim tutaj o noty, bo wydaje się, że dzisiaj jury było dość surowe.
Surowe. No to zdziwiliśmy się już po pierwszej parze, jak Filip zatańczył ludowy, z tym, że każdy, nawet tańcerzy nas zawodowych, my nie mieliśmy z tym styczności, tak?
Tak.
Ja polkę jak tańczyłem, jak byłem dzieckiem, no to tyle, co z tego pamiętam, ale mimo wszystko każdy taniec się prezentuje w inny sposób, ma inną technikę. I myślałem, że trochę to będzie takie z przymrużeniem oka, ale no pan Andrzej, nasz choreograf, wstał, musiał tutaj wyliczać, co było nie tak.
Tak.
Dziękujemy panie Andrzeju, będziemy pamiętać.
Pilnował wszystkiego.
Pilnował wszystkiego, także jury już mogło się odnosić już do tego, więc już wiedziałem, że będzie jury trochę łatwiej. No i się okazało, że te ludowe to nie są wcale takie łatwe tańce.
To prawda. To prawda, chociaż pan Andrzej nam mówił, że będzie raczej mówił tylko o tych pozytywnych aspektach, a jednak próbował wbić szpileczkę.
Tak. A na live'ie się zdziwiliśmy.
Dzisiejszy odcinek zakończył się nieprzyjemnie dla Blanki. No właśnie, czy się spodziewaliście tego, że Blanka odpadnie?
<laughs> Nie, nigdy w życiu, to był szok.
Nie, dla nas to jest ogromnym zaskoczeniem, bo wydaje mi się, że jednak ma też styczność z tańcem na co dzień i widzieliśmy, ile wkłada w to serca, pracy i jak dobrze jej to idzie, że ja byłam zaskoczona za kulisami, po prostu aż mi szczęka opadła, że taki jest werdykt.
Tak,
Ale
to był lekki szok. Wiadomo, że ten program jest nieprzewidywalny, jak już zawsze często mówię, więc każdy myśli, że ktoś jest tu faworytem, że czeka na finał, no i niestety delikatne potknięcie i Blanka zakończyła swoją przygodę, co dla mnie jest szokiem. Ja Widziałem ją w finale, widziałem, że będzie dla nas zagrożeniem, więc też patrzyłem na jej poziom tańca i dorównywaliśmy do tych najlepszych, czyli również do niej. No i tutaj tak się potoczyło, a nie inaczej. Sympatia widzów też robi swoje. Tomek, Adrianna również idą do przodu, rozwijają się w tym programie. Może tanecznie nie są najlepsi w porównaniu do Blanki, ale rozwijają się pod innymi względami emocjonalnymi, aktorskimi.
To jest też progres.
Widzę, że oni wychodzą, nawet jak Tomkowi coś nie idzie, gdzieś się myli, to on tutaj nosi całą publiczność, całe studio, jak sam pewnie widziałeś i dzisiaj było czuć, jak wszyscy klaskali, dopingowali mu i to jest fajne w tym programie.
Tak. Widać też progres, jak się otwierali z odcinka na odcinek. Faktycznie, że wkładają po prostu całych siebie w ten taniec. To, że mogą spróbować i pokazać się na tym parkiecie jak najdłużej.
Przed wami za tydzień półfinał. Czego się najbardziej obawiacie?
<laughs> Tańców. <laughs>
Tańców, które dostaliśmy, nie? Także będzie teraz żywiołowo, nie będzie żadnego Mazura ani Walczyka, teraz będzie ostra energicznie,
Tak. Energicznie, tak. Wiemy, co nas czeka i prawdopodobnie będą to 3 tańce. Już od właśnie półfinału i w finale są 3. Zobaczymy, jak dobrze nam pójdzie, czy dostaniemy się, ale nastawiamy się na to, że teraz będzie naprawdę bardzo dużo godzin treningowych.
walecznie.
Bardzo walecznie, oby bez łez tym razem.
Będziemy walczyć. Tak jest.
Ostatnie pytanie, no bo no pewnie już jakieś założenia w głowie są. Wygrywacie program?
Każdy chciałby tu być jak najdłużej i im bliżej jesteś celu, tym bardziej masz chrapkę <laughs> na to, tak sięgnąć chociaż, zobaczyć ją troszeczkę bliżej, ale zobaczymy to, tak naprawdę bardzo dużo zależy od głosów widzów i my tańczymy tutaj też dla siebie, ale również dla widzów i oby nam po prostu kibicowali, trzymali za nas kciuki jak najdłużej
Tak jest. Chęć na tą kryształową kulę. A my będziemy stawać na głowie, żeby im pokazać jak najlepszy show.
i zaskakiwać.
Kochani, to ja wam bardzo serdecznie dziękuję i co? Trzymamy kciuki i głosujemy na parę numer.
R5!
5!
Witam cię, Rafał, bardzo serdecznie.
Cześć, witam.
Kolejny odcinek Tańca z Gwiazdami wydaje się jeden z najbardziej emocjonujących w tej edycji. No właśnie, czy ty się spodziewałeś, jak będzie wyglądał ten dzisiejszy ludowy odcinek?
Nie spodziewałem się, że będzie taki fantastyczny, ale oczekiwałem, żeby coś takiego się wydarzyło w programie, że w historii Tańca z Gwiazdami możemy zobaczyć tańce narodowe, którym jestem wielkim fanem. Mój dziadek świętej pamięci tańczył tańce narodowe, więc gdzieś tam w moim DNA to właśnie płynie. Więc super, że taka mamy właśnie sytuację w programie i wydaje mi się, że fajnie to było pokazane w telewizji i fajny był odbiór. Z tego co wiem, już dostawałem SMS-y, że wow, jaki fajny w ogóle pomysł, więc fajnie, że Telewizja Polsat i producenci zdecydowali się na taki ruch.
Zdecydowanie, chociaż powiem Ci, że w dzisiejszym odcinku wydaje się, że jury było bardzo surowe.
Naprawdę?
Tak, że dzisiejsze oceny jednak były, bym powiedział, surowe i wasze słowa były bardziej, bym powiedział, czepialiście się każdego szczegółu. Może tak to powiem, ale to może też wynika z tego, że jesteśmy już na końcówce edycji.
Tak, no to muszę się z tobą zgodzić. Jesteśmy już na końcówce edycji. Mamy bardzo wysoki poziom taneczny i już na tym etapie oczekujemy od tych osób więcej, tak? Więc oni, te gwiazdy i tancerze, podnieśli tak poprzeczkę sobie na samym początku, że teraz no sami popełnili błąd, że teraz muszą niestety, ale docisnąć i jeszcze więcej nam czegoś zaprezentować.
Z odcinka na odcinek gigantycznym zaskoczeniem jest Adrianna Borek, która pokazuje coraz wyższy poziom. No właśnie, czy ty się spodziewałeś tego na samym początku, w pierwszym odcinku, że Adrianna aż tak pójdzie do góry?
Szczerze? Tak. Widziałem potencjał duży u Adrianny. Widziałem, że bałem się tylko jednego, żeby nie była cały czas w roli swojej, którą ma w kabarecie. I sam nawet jej powiedziałem, słuchaj, musisz też w jakiś sposób pokazać inną swoją twarz. Ten program jest tak wspaniały, że tutaj my jako widzowie możemy odkrywać te gwiazdy z innej jakby strony i te gwiazdy, które przychodzą do tego programu, muszą się jakby, nie wiem, roznegliżować ze swojego jakby, ze swoich emocji, ze wszystkiego, więc fajnie widzę, że Adrianna weszła w ten projekt, no i dlatego są tego rezultaty.
Ale wydaje się, że wielkie zaskoczenie, bo jednak pożegnała się dzisiaj z programem Blanka. Nikt się chyba tego nie spodziewał.
No i właśnie to jest magia tego programu, że jedni cały czas jakby pną się do góry, drudzy byli na tej górze i delikatnie już schodzą w dół. I na przykład w tym tygodniu Blanka najwyraźniej odpuściła sobie i no to był jej najsłabszy odcinek. Dlatego ja dzisiaj to, co widziałem na parkiecie, tak oceniłem. No więc nie myślałem o tym, co było 2 tygodnie temu, tylko myślałem o tym, co jest tu i teraz.
No i teraz pytanie, bo tak naprawdę mamy półfinał, zaraz finał. Kto jest twoim faworytem do wygranej w edycji Tańca z Gwiazdami?
Słuchaj, nawet Tomasz Wolny może być, <laughs> tak widać. <laughs> Ale zawsze byli tacy killerzy w edycjach, że po prostu nikt się nie spodziewał, oni szli, szli, szli. No, tanecznie mogę powiedzieć, że no to na pewno na prowadzenie wychodzi no Filip z Agnieszką i Maria z Jackiem, ale jak widać Adrianna depcze im po piętach.
Tomek Wolny może nas czymś jeszcze zaskoczy, no ale tak jak mówię, no taki jest efekt, jaki jest.
Rafał, na sam koniec pytanie, no właśnie, bo jesteśmy na końcówce edycji. Podsumowując trochę tą edycję na chwilę obecną, jaki był według ciebie najlepszy taniec i przez kogo wykonany? Tak, co ci najbardziej zapadło w pamięć w tej edycji?
No to taniec Filipa i Agnieszki z tatą. To jakby jest number one na razie tej edycji. W ogóle było mnóstwo fajnych występów, które gdzieś tam wzbudziły moje emocje i było naprawdę i wzruszająco, i wesoło. <laughs> Dzisiaj na pewno zapamiętam występ Tomka Wolnego, który po prostu poszedł na maksa. I to jest właśnie też jakby taki, no, można zobaczyć, że najwyraźniej ludzie też potrzebują takich prawdziwych emocji, że niepowodzenie czasem właśnie jest przydatne po to, żeby kogoś wesprzeć. No i to tak chyba dzisiaj w tym tygodniu to wyglądało.
Rafał, bardzo ci serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo. Ja również. Dzięki wielkie.
Witam was, kochani, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór, witamy, cześć.
Adrianna Borek i Albert Kosiński w półfinale Tańca z Gwiazdami.
No kto by powiedział?
Kto by pomyślał?
Kto by pomyślał? Ja na pewno nie.
No, powiem wam, że wszyscy jesteśmy zaszokowani twoją, Ada, metamorfozą po prostu. Ty z odcinka na odcinek robisz takie miny, w sensie nie ty, <laughs> Boże, jak to zabrzmiało, ty robisz miny. Widzowie, jak widzą twój taniec, to to, co możemy obserwować na widowni, to są po prostu opadnięte szczęki, bo naprawdę rozwalasz system.
No, system szkoleniowy Alberta Kosińskiego nareszcie przynosi po prostu korzyści. Ja się cały czas uczę.
No, my się cały czas uczymy, my się codziennie czegoś nowego uczymy.
My się cały czas uczymy. I siebie, i stylów kolejnych tańca. Przychodzi już to trochę jakby łatwiej, ale kryzysy nas nie omijają, ale przygoda jest, musi być.
Nie no, kryzys zawsze musi. Przychodzi taki dzień, jaki jest wtorek na przykład. Czyli nasz przeważnie pierwszy dzień treningowy, bo w poniedziałki nagrywamy wstawki ING.
<laughs> Czasem wtorek.
No i wtedy przeważnie jest płacz, załamka i w ogóle jak my to złapiemy.
Nie, nie, <laughs> załamka, dramat.
Ale potem jest też piątek i w piątek już jest spokojniej lub nie.
Lub nie. Czasem
I dlatego w sobotę też czasem potrenujemy lub nie.
lub nie.
Wszystko zależy. Ale na razie do tej pory tylko raz po próbie w sobotę pojechaliśmy na trening, bo wymagało.
Tylko raz. Bo był to kryzys.
Tak, był kryzys w sobotę. Czyli trochę się przesunął z wtorku, ale dowieźliśmy.
Drugi się przesunął się, a nic nie wskazywało. No nic nie wskazywało, a tak się stało.
Mhm.
To skoro mówicie tutaj o kryzysach, to ja jestem ciekawy, jaki był największy kryzys w tej edycji, odkąd pamiętacie? Czy był taki kryzys, który by was tam w głowie gdzieś tam uwierał cały czas?
Że dla nas?
Mhm.
Myślę, że no ten największy kryzys mieliśmy właśnie w tą sobotę, jak pojechaliśmy trenować. To był ten jeden z większych. I o dziwo największy kryzys, który przeszliśmy wspólnie, bo ja też już trochę się ugiąłem, to był w tym tygodniu, ponieważ to tango Nie było prostą rzeczą do zrobienia choreograficznie i naprawdę tu i z Janią, i z Krzysiem, i z Michałem Jeziorowskim długo pracowaliśmy, bo mimo że utwór bardzo fajny, to do tego ułożyć tango było to wyzwanie, ale się udało i naprawdę już na koniec super się to tańczyło.
Tak, ojejku.
Więc naprawdę mieliśmy i super się czuliśmy w tym, bo nawet widziałem, że w trakcie tańca patrzę na Adę i mówię, jedzie, woo!
Ojej.
<laughs> Nie, jest w tym, więc super.
To był też duży szok i bardzo doceniamy wsparcie z zewnątrz naszych choreografów.
Tak.
Jest to ogromna pomoc, bo czasem Albert po prostu nie ma do mnie sił.
No. Nieprawda.
Ale ma.
To się jeszcze nie wydarzyło. To się jeszcze nie wydarzyło. Jeszcze nie. <laughs>
Jeszcze mamy 2 odcinki.
O. Jak się postarasz?
No, może tak być.
O, no właśnie.
<laughs> To się nie staraj.
No nie będę, obiecuję.
<laughs>
No właśnie, ale odbiegliśmy od tematu, a ja chciałem was jeszcze zapytać o ten odcinek, bo wydaje się, że on był bardzo trudny ze względu na te tańce ludowe. No właśnie, jak wy się czujecie po tym wszystkim, co się tutaj wydarzyło na parkiecie dzisiaj?
Ogromne kombo związane z różnorodnością. I zazwyczaj to jest tak, że chcemy opanować jeden taniec, a potem przychodzi drugi taniec bardzo inny. I ja mam taką obawę, czy będę w stanie się przekliknąć po prostu. Szczęśliwie kostium w tym pomaga, szczęśliwie jest czas i trzeźwość umysłu. I po pierwszym tańcu zyskuje się taki luz. I ten drugi przychodzi już trochę łatwiej, szczególnie, że byliśmy wyjątkowo dobrze przygotowani. Ja byłam też już bardzo ucieszona tym tangiem, chociaż oczywiście jak jest sytuacja life'owa, to wszystkie, ojeju, to po prostu już człowiek umiera, to już ja już trumnę sobie odkurzyłam i to tak w głowie się dzieją straszne rzeczy.
Tak, są inne zasady i reguły w ogóle. W głowie się coś przeklikuje.
Było super.
Było fantastycznie, a nie tylko super. Słuchajcie, naprawdę zrobiliście wow. Jeszcze raz to powiem,
Wow.
Dziękujemy.
Pani Iwona nam zrobiła wow.
gratulacje, wielkie gratulacje.
Właśnie, pani Iwona, wow, to było wow.
Ona dała nam najwyższą notę. Czy to kiedykolwiek się zdarzyło?
Ja się czuję, że my wygraliśmy ten program dzisiaj właśnie, bo dostaliśmy 10 od pani Iwony, to jest bardzo, bardzo, bardzo super, bardzo miłe.
Naprawdę! Co to było? Coś wspaniałego bardzo.
No i super te tańce ludowe.
Ojeju.
Piękna sprawa. Dla nas uważam też, bo rozmawiałem też z innymi tancerzami, że fajnie, że mogliśmy też my coś innego zatańczyć. I to nam też dało taką inną radość i no ja w Kujawiaku się świetnie bawiłem.
Ja...
W ogóle dzisiaj taki odcinek, że naprawdę, to powiem szczerze, był pierwszy taki odcinek, gdzie ja czułem większą swobodę w tańcu wspólnym z Adą. Ponieważ ja widziałem, że ona jest pewniejsza, Że ona może sama i że ja w tym wszystkim też mogę mieć fun i mogę działać i mogę robić więcej, bo już jest na takim poziomie, że mi na to pozwala i wielkie chapeau bas.
Jezu, dziękuję ci.
Bo to jest Adrianna Borek, najlepsza gwiazda 16. edycji Tańca z Gwiazdami.
O nie. O nie ubiegł mnie!
Ha, pierwszy!
To jest Albert Kosiński, najlepszy tancerz 16. edycji Tańca z Gwiazdami. Mało tego, jak będzie w następnej edycji, to będzie najlepszym tancerzem następnej edycji Tańca z Gwiazdami. Gwarantuję.
No już zaklepane, nie da się odwołać.
Nie da się.
Dziękuję bardzo.
No właśnie, ale słuchajcie, dzisiejszy odcinek był też zaskoczeniem, jeżeli chodzi o końcówkę, bo jednak odpadła Blanka. No właśnie, jak wy zareagowaliście, czy się trochę tego spodziewaliście? Co wam w głowie się pojawiło, kiedy usłyszeliście werdykt?
Nie, w ogóle to jest bardzo nie.
No szok.
Papa.
To był szok.
Ja nigdy nie wiem, jak odpowiedzieć na to.
My już myślę, że pierwszy szok mieliśmy, że my nie jesteśmy parą zagrożoną.
O to...
To mieliśmy już rzeczywiście szok i taką potem euforię.
Tak. To jest
No jest to zaskoczenie, bo jednak gdzieś tam wszyscy opowiadają, mówią, bukmacher jak stawia, każdy się spodziewał po prostu Blanki w finale i szkoda, bo super ludzie, często się z nimi na sali widujemy.
świetnie. Tak.
Z Mieszkiem się będziemy widywać, bo on tam po prostu trenuje <laughs> i pracuje, więc będziemy łapać.
Trenowaliśmy. Będziemy, bo jest... Trenuję. Więc tak. A Blanie będziemy łapać gdzieś w świecie.
Nie odpuścimy.
Blania, my ci nie odpuścimy. Nie ma takiej opcji.
No i całe szczęście, że w finale i tak się widzimy wszyscy i mamy ten przywilej, że nieważne co się stanie za tydzień, będziemy w każdym odcinku.
To jest najfajniejsze.
<laughs> Nie pozbędziecie się nas.
To jest naprawdę coś tak cudownego, że no tak, no kurczę, no mamy tę gwarancję, że jesteśmy w każdym odcinku, przeżywamy tę przygodę w całości. Coś wspaniałego.
I nie odpoczniesz.
No marzyłam o wolnej majówce.
Ada już jest na takim poziomie, słuchajcie, że ona odpoczywa na treningu.
<laughs> Jakbym miała tę wolną majówkę, to ja nie wiem, co ja bym ze sobą zrobiła.
No właśnie.
Bym powiedziała, Albert, proszę odwoływać plany, proszę widzimy się na sali o godzinie 10.
No, no. No. No, proszę bardzo.
I nie ma tak, no.
A proszę bardzo.
Ciasteczko, kaweczka i jedziemy z tym.
No. I hop.
I prawidłowo.
O.
I siup do przodu.
A za tydzień półfinał, no właśnie, czego się spodziewacie, czego się obawiacie?
A daj spokój, ja w ogóle nie myślę o tym.
A weź przestań.
To już od jutra pomyślisz.
Daj się jutro obudzić i wtedy pomyślę.
A która godzina? Mam jeszcze
Super.
23:16.
Jutro o 9:00 chyba zaczynamy nagrania w ING, więc super.
45 minut, żeby się nie martwić. O nie, no O 9:00?
Nie, 10. O 10 chyba.
O Boże.
No.
Muszę sprawdzić kalendarz, bo ja nie przypuszczałam, więc teraz muszę nadrobić wszystkie informacje, żeby wiedzieć, gdzie się stawić.
Ja ci napiszę.
Kochany.
No, ale właśnie, czego się spodziewacie w tym półfinale i czego obawiacie?
Kochany.
Bo jednak jesteśmy już na istnej końcówce.
To spodziewać się i oczekiwać można tego samego, no po prostu, bo to będzie przerażenie. To będzie dramat.
Tak, no.
3 tańce, daj spokój.
No spodziewamy się na pewno kryzysu we wtorek.
No.
I później w środę,
A
<laughs>
i w czwartek.
później w środę i w czwartek.
I w sobotę.
Być może, że w tym tygodniu się przesunie nam to do soboty też.
To już będzie kumulacja wszystkiego.
Ale będziemy robić wszystko, żeby w sobotę już na luźnej głowie zrobić próbę, cyk, cyk, pam, pam.
Świng, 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 3 tańce i dziękuję bardzo.
I do domku, kąpiel i zabawa.
I
No i najważniejsze pytanie, czy Adrianna Borek i Albert Kosiński zwyciężą Taniec z Gwiazdami, tegoroczną edycję?
Mocne pytanie.
Mocne.
No, jak już ten program pokazał też dzisiaj, jest zaskakujący.
nogi mnie bolą.
No weź się zdejmij.
To ja nie mogłabym się, poszłam sobie pójść, bo
Już se poszłaś boso raz, pa ja ci przytrzyma. O. Hyc. Proszę bardzo.
odparzone kopyto, proszę Państwa. Bardzo dziękuję.
O.
Albert, ja postawię jednak pod sobą, żeby to do twojego nosa nie szło.
O, no, dobrze dała dzisiaj.
Bo to jednak, słuchajcie.
Starała siada, to czuć, słuchajcie, i no, tak.
O, jaka ulga.
O czym rozmawialiśmy?
Czy Adrianna Borek i Albert Kosiński zwyciężą tegoroczną edycję Tańca z Gwiazdami? Albert już trochę odpowiedział, że...
Że nigdy
Nie.
Ale Ada...
nie wiadomo i to byłby dopiero szok i niedowierzanie, ale nie, my jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni i dziękujemy za te wszystkie głosy.
My się już czujemy. Nie, my się czujemy. Bardzo, bardzo, bardzo.
To jest coś naprawdę niemożliwego i wspaniałego, ile wsparcia dostajemy z różnych stron i z branży, i spoza branży, i z różnych placówek, środowisk, przyjaciół, rodzina.
Tak. <laughs> Naprawdę. Tak, tak. Nawet chłopaki z Nowego Jorku słali SMS-y. Bardzo pozdrawiam pana dyrektora Psaka w Krośnie, dlatego że on załatwił nam no po prostu na cały świat idzie informacja o Tańcu z Gwiazdami w Polsce i o takiej parze numer 12 i chłopaki z Nowego Jorku ślą na parę numer 12.
Tak. Pozdrawiamy. Tak.
Bardzo dziękujemy. Ale i z Irlandii,
Tak.
i z Kamerunu. No to kurczę, no.
Fajnie.
Worldwide.
I naprawdę idę moczyć nogi w wodzie z solą.
Kochani, ja wam bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście trzymam kciuki, że para numer 12 pojawi się w finale nie tylko gościnnie, ale jako uczestnicy. Także trzymam bardzo mocno kciuki.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy, a na wszystkie te tematy, o których właśnie zadzierzgnąłeś tak bardzo sprytnie, teraz pogadamy za tydzień.
Tak, dokładnie.
Wszystko się wyjaśni, będziemy wiedzieć, co z nami będzie. Kiedy znajdziemy się na zakręcie.
Znajdziemy się na zakręcie.
Dziękuję wam bardzo.
<laughs> Dzięki, dziękujemy.
Bywajcie. Dzięki.